Kurde, no nie! No zaraz mnie szlag jasny trafi, po prostu nie potrafię grać w parkura. No zaraz zamówię jakiegoś parkurzystę, żeby mnie nauczył grać w ten parkour. No zaraz mnie coś... Nie, no nie wytrzymam. Eee. Hej, witajcie, z tej strony Paliona. Dzisiaj zagramy sobie w Alpha Tower Parkour. Jest to parkour. Ja wiem o tym, że wy nie chcecie oglądać parkoura w moim wykonaniu, ale ja się w końcu nauczę. A wiecie, co jest dzisiejszym parkourem? Ta oto wieża, która się zwie Alpha Parkour. No Alpha Tower dokładnie, nie? Taka to jest, może to nie jest długi parkour, wybrałem sobie już trochę krótszy. Potem jest coraz, coraz wyżej, to jest coraz trudniejszy poziom. Zobaczymy, jak nam pójdzie w sumie. I na samym początku chciałem wam cholernie podziękować za to, że było was wczoraj na live'ie. sto trzydzieści osób było wczoraj. Wbiliśmy sto osiemdziesiąt subów w trzy godziny. I jeszcze yy, trzydzieści jeden złotych da-, daliście mi w donatach, także po prostu coś pięknego, na przykład naprawdę wam rewelacyjnie dziękuję. <laughs> Co to za słowo w ogóle? Po prostu strasznie wam dziękuję i, i nie, nie mam nic do powiedzenia, po prostu rewelacja, co się wczoraj oddupiło. Nie dość, że mi się świetnie prowadziło live'a, dobrze się bawiliście, no i po prostu było świetnie, także zapraszam na live'y. Niestety dzisiaj nie, nie dam rady zrobić live'a, a więc jutro będzie live, na pewno, uwierzcie mi, jutro będzie live. Ponieważ dzisiaj nie dam rady, wracam ze szkoły osiemnasta, wrz-, wrzucę ten odcinek chyba dziewiętnasta może, jeżeli zdążę. Ty, na razie jest prosty i to strasznie. Zobaczymy, co tu będzie potem. Tu trzeba do góry iść tam, czy nie? Tak, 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 trzeba iść tu. To jest banalny, proste na razie chyba. Czekajcie, bo ja mam tu... Ja mam strasznie controls... O właśnie, o to mi chodziło. Miałem automatyczne skakanie, ale zaraz musimy w końcu to zrealizować, bo ja muszę, kurde... W sumie co ja robię? No i tutaj już będzie easy, patrzcie. Gdzie to jest? Ej, lol, bo... Jak jestem głupi, przecież to tu trzeba iść. Ja nie mogę. Dobra. A tu, tu jest jakiś dziwny taki skok w sumie. No właśnie, niby, niby proste, niby jedna kratka, a... Dupci, kurde i... Jak, jak to przeskoczyć? Jezus, dałem radę. Nie, jestem mistrzem parkour. M-, możecie mi, możecie pochwalić mnie, że jestem mistrzem parkourów, nie? Ja będę taki zadowolony, nie? Ponieważ jestem trochę słaby. Ale trochę już się tam poduczyłem w sumie. Kuźwa, już chciałem na jednym sprincie, ale tu się nie da, bo ściany są za nisko, no. Ściany są strasznie tutaj nisko. Ale tu teraz rezi przy tych shaderach, cię-, ciężko mi się skacze nawet.
Jeżeli chcecie kolejny odcinek z parkouru, w ogóle z jakichś custom mapek, yy, to mam nadzieję, że wbijecie tutaj, no myślę dwieście lajków dacie radę. Także wbijajcie, udostępniajcie filmik, no i subskrybujcie kanał oczywiście. Lecimy teraz po sześć tysięcy subskrypcji, czyli widzów dokładnie. Także mam nadzieję, że nam się to uda. To, tam już jest naprawdę trudny skok. Zaraz się okaże, czy w ogóle damy radę to zrobić, nie? Bo ja tu w parkour nie jestem zbytnio doświadczonym graczem, a więc mam nadzieję, że jakoś pójdzie. Ale spokojnie, Palion, Palion zrobi tutaj cięcia, aby, aby wam nie było przy smutno i <laughs> żebyście nie oglądali jak... No, no tak, jak Palion na przykład lami, jak widzicie teraz, bo co ja robię teraz, co ja tu od, wydupiam w ogóle, odczyniam. To jest po prostu, przeskoczyłem, jak ja tu nie przeskoczę, to idę się pociąć, no. No przecież już tam byłem, tylko... Nie, ale Palion spokojnie, do odcinka, do odcinka powinno się fajnie podchodzić, miło, z radością do widzów, szanuję każdego widza, a wręcz kocham, no homo dla chłopaków, nie wiem co teraz wygaduję, ale po prostu jestem pod małą presją, ponieważ... Mm, no właśnie, o to chodzi, że jestem trochę poddere- poddenerwowany, że nie potrafię parkurów grać. Kurde, szukam nauczyciela. <laughs> Szukam nauczyciela parkurów. Mam nadzieję, że znajdę, że mam jakiegoś widza, który jest profesjonalnym parkurzystą w Minecraft, a więc tutaj będzie skok profesjon... Uwaga. Jak to nie... to nie. Ech, właśnie to był najgorszy skok. Nawet Game Moda tu nie można odpalić. Uwaga, zaraz wam pokażę. Jak widzicie, Game Moda niestety nie można sobie odpalić, a więc trochę nie pocheatuję sobie i... No właśnie, że nie pokrakuję i nie potnę sobie filmu, żeby niby, że przeszedłem to, a tak naprawdę nie przeszedłem tego. A więc możecie oglądać jak Palion lami. Niestety. Przepraszam was, ale to co teraz robię, to wygląda tragicznie, bo ośmioletnie dziecko, po, ponieważ dałoby radę lepiej grać w parkour niż ja i mam taki duży mikrofon, że nie widzę pół ekranu, ale to, ale to są tylko szczegóły, ponieważ gdy się gada, to zawsze się ma mniejszą koncentrację. Boże, ja, ja chyba jestem jakiś pijany, że ja nie potrafię utrzymać jednego przycisku. Naprawdę, to, to, to co teraz zrobię. No i teraz na jednym sprincie, jak tego nie zrobię, to ja jestem po prostu...
No, no. Tu już, tu już profesjonalnie to robię. Tu już potrafię to profesjonalnie zrobić, jak widzicie. To też. To też. Tylko że ostatni skok jest y, najlepszym szczegółem tego odcinka, jak ja to przyjdę. Przejdę. Jest, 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 kurde, wiecie, nie wiecie, jak jestem szczęśliwy, nie? Po prostu jestem tak poddenerwowany przez ten parkour, że to jest chore i, i w ogóle. Nie. No przecież przeskoczyłem, ty, ja to potrafię zrobić. Ja, ja już nieraz to nagrywałem, bo próbowałem to nagrać, ale byłem taki słaby, że nie potrafiłem tego psychicznie znieść, także mam nadzieję, że ten odcinek w końcu wyjdzie. I kurde, przeskoczę to. Nie, no ja jestem jednak hardcore parkour. Patrzcie, co, co ja teraz wyczyniam? Ja potrafię grać... Nie? Cofam słowo. Co? Palion cofa, cofa. Mhm. Na wstecznym. <laughs> Beka. Beka, śmie śmieszny, śmieszny żart, bardzo taki suchy w sumie. Palion, jesteś dowcipniś taki, że aż widzowie się tak roześmiali. Roześmiali, tak się w ogóle takie słowo jest, bo ja nie wiem, możecie mi pisać w komentarzach, bo wy to tak poloniści jesteście. I ja mam nadzieję, że to teraz dam radę przejść, bo ja już jestem tak daleko, że, że wypadałoby w sumie. Jest rewelacja i właśnie tu zawsze się poddenerwowałem, że nie, nie potrafię tego przejść. Znaczy tu jest proste, nie? Tu i tu ten przeskok jeszcze jedynie. Dobra, to, to dam radę, bo to jest akurat prosty. Już patrzcie, to jest tu, skoczyć na te drabinki jedynie. Tu i tutaj muszę tam, tam jest za tym, za tą ścianką jest drabinka. If you can kill, remember, because are you... No dobra, spawn point, ale co ja mam zrobić? Dobra, zrobię jakieś tu nacisnę albo coś. Byłem! Ja byłem tam, widzieliście to? Nie mam permisji, no to jak ja mam wpisywać te kill? Ale to jest dziwne. A byłem tam, widzieliście to przecież. A już tam byłem, ale dziwne jest to w sumie, że ja nie mogę tego kill wpisać. I to mnie, to mnie denerwuje, że ja będę musiał co chwilę robić tak, aby to przechodzić drugi raz. No cóż, dwa razy dłużej tylko spędzę czas, czas z wami na odcinku. Kurde, nie, nie mogę wpisać tego kill. No jak nie mam permisji? Jak powinienem mieć permisję? Bo ta mapka jest tak stworzona raczej, nie?
Uwaga. Nie podnieszę tego. Za chwilę, jeżeli masz trzydzieści minut na tym, skończymy odcinek. Jeżeli się uda, jeżeli się uda, to to będzie normalniejszy w sumie. Mam nadzieję. Ponieważ to jest taki mapy, ja teraz jestem taki, że tutaj o, o, teraz dam radę, dam radę. Przecież dlaczego nie mogę kill? Czemu nie mam permisji? Dlaczego? Powinienem mieć permisję, ja nie mogę. Kompletnie nie rozumiem, dlaczego nie mogę mieć permisji. Ta mapka taka mapa, ta mapka musi być zrobiona. Dlaczego to jest smutny, poddenerwowany? Ja naprawdę że jeżeli jest komentarzami, to będzie więcej parkourów, ale jeżeli dalej tak pójdzie, to na pewno nie będzie, ponieważ kurde, nie potrafię tego teraz. I co robię teraz? Nie, czekaj, mikrofon tak zawadza, że ja teraz nie potrafię przeskoczyć. Co ja zrobię teraz zrobię?
No tu i tu. Jak to na początku zrobiłem? Ja naprawdę nie mam pojęcia, jak zrobiłem na początku. Że po prostu skoczyłem normalnie? No nie wytrzymam, przecież tam byłem, no. Palion jakiś raz bo to nie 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 przecież to jest cholera, nie nie skoczyć. Zrobię tu i tu obrót, zrobię tu i tu obrót, się nie da tego obrotu zrobić, bo cholera, zapaliłem to no to jest dziewiąty, nie, zamawiam, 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 to jest po prostu. Zamawiam, to jest profesjonalny, po prostu, Minecraft, ja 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 po prostu rozwala, wewnętrznie rozwala po prostu.
Kurde, no nie! No zaraz mnie szlag jasny trafi, po prostu nie potrafię grać w parkura. No zaraz zamówię jakiegoś parkurzystę, żeby mnie nauczył grać w ten parkour. No zaraz mi coś, nie, no nie wytrzymam. Aktualnie stwierdzam, yy, że to jest koniec odcinka. Bardzo mi przykro, że nie dałem rady przejść, ale zamawiam parkurzystę i już nie dałem po prostu rady wewnętrznie tego przejść, ponieważ... Yy, no nie dałem rady po prostu. U góry tylko jeszcze były dwa poziomy, w sumie to już dużo by tam nie było u góry. Ale co to się teraz czyniło, to po prostu nie ogarniam. U góry tylko, no jeden poziom nawet już był u góry, bo oglądałem też na YouTubie trochę, żeby ogarnąć sobie jak to przejść nawet, bo jestem taki słaby w ten parkour, że mnie szlag jasny trafia, no. Mam nadzieję, że mnie naprawdę poduczycie. Mam nadzieję, że mi pomożecie. Ja, no naprawdę, ja jestem taki lamus w ten parkour, że to jest straszne. Dzięki za oglądanie, dwieście łapek w górę to jest kole- kolejne denerwowanie się i granie w parkour. Dzięki niezmiennie, <laughs> że oglądaliście to do końca, ten dramat, maraton, kurde, nie wiem, no. Dziękuję tylko za oglądanie, dzięki za wszystko, także widzimy się już jutro na live, tak mi się wydaje, także dzięki za wszystko. No i widzimy się w następnym odcinku, także strzała.